Witam wszystkich w dziewiątej części Let's Play Tomb Raider Underworld. Zaczynamy od wyboru stroju. Ja wybiorę ciężki ubiór, ponieważ tutaj jest taka średnia pogoda, więc bardziej się przyda. I pistolety maszynowe, moje ulubione jak zwykle. Wiem, że zawsze je wybieram, ale to jest naprawdę moja ulubiona broń. I będziemy w południowym Meksyku poszukiwać pasatora. Oczywiście zaczyna się od scenki, no ale bardzo króciutkiej. Okej, więc jesteśmy już w południowym Meksyku. Mamy do dyspozycji motor, którym ja nie zawsze umiem się dobrze posługiwać. Tutaj się muszę zatrzymać, ponieważ tutaj jest skarb. Pierwszy. Pierwszy skarb z Meksyku. Okej. I tutaj mamy dość dużo skarbów, bo aż 50. I jeden relikt oczywiście, ale spróbuję je wszystkie zdobyć. Dobra, i z powrotem wsiadam na motor. Tutaj jest taka mini dziura, ale dobrze, udało mi się przejechać. I od razu znowu muszę się zatrzymać, ponieważ tutaj jest drugi skarb. Tak więc na razie się za bardzo nie najeżdżę na tym motorze. <laughs> Dobra. Teraz będzie trochę dłuższy fragment. A nie, myślałam, że to jest inny fragment. <laughs> Ten nie jest dłuższy. Więc nie najeździłam się za bardzo. Tutaj mamy taką jakby świątynię, z której musimy coś zabrać. A zaraz zobaczycie co. To jest jakieś naczynie, ale puste niestety. Ale za to tutaj jest skarb. Trzeci. Ok, i tutaj muszę się wspiąć na górę, żeby wziąć stamtąd taką głowę jaguara, która będzie mi później potrzebna. Zawsze żałowałam, że nie da się wejść tam na górę. <laughs> Zawsze mnie to kusiło, ale niestety nie da się tam doskoczyć.
Okej, tutaj jest takie pomieszczenie, w którym praktycznie nic nie ma. Ale mamy takie kółko do zaczepienia haka, które jeśli się nim zaczepimy, przesuwa się bliżej tego wejścia i przy okazji otwiera tą bramkę do takiego pomieszczenia tutaj. Tylko ono oczywiście się od razu zamyka, więc trzeba się troszeczkę pospieszyć. Tutaj mamy kolejny skarb. I oczywiście mamy też głowę jaguara. Jakoś Lara zmieściła ją do swojego małego plecaczka. <laughs> Nie wiem, jak to zrobiła, ale takie rzeczy zawsze się jej udają. I teraz trzeba się stąd wydostać, bo słyszymy jakieś koty. Ups. Chyba dało się mniej bezboleśnie stąd wyjść. Okej, jeszcze będzie chyba drugi. Tylko nie widzę go na razie. Zawsze był drugi. O. Okej. Więc wszystkie czarne pantery zostały na razie pokonane. Więc będę jechać dalej, tylko tutaj się od razu zatrzymam, bo tutaj są w okolicy skarby, jak to często bywa. Łatwiej mi będzie później wziąć motor, a teraz je wszystkie pozbierać. I tak. Muszę sobie przypomnieć, gdzie one były. Okej, chyba to jest pierwszy. Znaczy pierwszy teraz tutaj w tych ruinach. Jeszcze dwa. O, tutaj za takimi zaroślami. I jeszcze jeden jest tutaj przy tym zjeździe do tunelu. Tam jest taki zjazd. Zaraz będę tam jechać. Okej. Skoro już pozbierałam wszystkie okoliczne skarby, <laughs> to będziemy jechać dalej. Tylko muszę wrócić po ten motor. Okej. Można robić takie drifty jakby. Ups. Ale mi to nie zawsze niestety wychodzi.
Coś się przycięło brzydko. Niestety czasami się tak zdarza. Okej. I tutaj mamy jakby kolejny fragment świątyni. Tutaj muszę jeszcze po coś iść, prawie bym zapomniała. Tutaj jest skarb. Kolejny skarb. Coś... Lara jakoś dziwnie go wzięła, ale mam nadzieję, że go wzięła. Sprawdzę, bo czasami są takie bugi, że skarby nie chcą się wziąć, a to jest skarb 8. Tak. Okej, jest. I teraz idę tam do świątyni. O, jakieś zwłoki tutaj leżą. Niestety. Była apteczka i kolejny skarb. I tutaj już wchodzę. Tutaj mamy taki kalendarz. Zresztą tutaj będzie cutscenka, Lara wszystko opowie.
The Mayan calendar had only 360 days, and the remaining 5 were the unnamed days. The Maya believed that each year when the unnamed days arrived, the gates to the underworld would open.
Okej, i tutaj zaczyna się kolejny fragment poziomu. Więc na razie tutaj przerwę grę. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa.